Powiedz ładnie, co się dzisiaj nauczyłaś?
No.
Robić tak.
Jak robić? Skręcać.
Slalomem.
Slalomem. Pługiem jechałaś, hamowałaś? No, elegancko.
Ale podobała ci się ta jazda dzisiaj?
Tak.
Podobało się? Fajnie. Kto się jeszcze czegoś nauczył?
Tutaj Sebastianek?
No.
Basia, chodź, powiedz.
No, na początku ciężko było trochę, nie? Ale później? No, później parę wjazdów. Na samą górę wjechałeś? No, z samej góry zjechałeś, elegancko. O! Basia! <laughs> Czego się nauczyliśmy dzisiaj?
Nauczyliśmy się, jak skręcać i hamować.
No, i co? Potrafisz już skręcać i hamować? No. Ile razy wjechałeś wyciągiem?
6.
6 razy. Na samą górę?
Tak.
No, widzisz, a rano, a co było?
Rano jeździliśmy z dołu.
Z dołu. I co, często się przewracałaś, nie? A na samym końcu, na samą górę wjechałeś, zjechałeś i bez ani jednej przewrotki, nie?
Tak.
No, elegancko.